Hej ekipa, witam was Staniu, witam was ponownie w Nuke Them All, witam was Staniu i Robo.
Lucy.
Witamy serdecznie, słuchajcie, zaczynamy kolejną rozgrywkę, zwłaszcza że wchodzimy w całkowicie nowy system map, nowe mapki mamy, bo będą to kosmiczne warianty Faxing Worlds, tego nie znam, nie, przepraszam, znamy to, testowane to było, więc będzie na pewno ciekawe do grania. Oczywiście poziom Mayhem, nic tu nie zmieniam, więc mamy tutaj trzy mapy i podobno jest też mapa ukryta, ale o niej może innym razem. Póki co zaczynamy, wcielamy się w ten tytuł, ciekaw jestem, czy nam się będzie podobało. Zobaczmy w takim razie, co twórca dla nas przygotował.
A tam jest Rage Balloon na obraz.
Operation Facing Worlds. Let the tournament begin.
No i oczywiście tutaj mamy, jak widzicie, takie rozstawienie, tutaj takie, tutaj bazy, tutaj mamy swoją, mamy dwie bazy, co ciekawe, więc będzie akurat to bardzo interesujące. I tutaj rozstawiamy, a to są takie zabawki do rozstawienia, dobra. I w sumie mogę to postawiać i tutaj dzięki temu trochę zadziałamy w taki sposób, żeby trochę tutaj podokuczać zombiaczkom. Tu mamy fajne systemy, tutaj też mamy, o, tu mogę przejąć, więc podlecimy tutaj, o, sporo tu poprzyjmować.
Commander, it's time to select your tactical vehicle.
Tak jak najbardziej sądzę, że artylerię.
All right, mobile artillery will be delivered soon.
Tak jak najbardziej artylerię tu przyjmujemy i tam jest znowu prezent. O, super by było, więc tutaj ogarniamy, a tutaj się, słuchajcie, przebijamy. Wydaje mi się, że tutaj trzeba szybko faktycznie wjechać, przejąć te...
I obok mamy bazę obrazu złych.
No właśnie widzę, że oni tutaj do nas lecą, ale tutaj mamy na razie działkę, które będą likwidować. Mam przynajmniej taką nadzieję, aktywują się. Tak, zestrzelam to, super, mamy to. Ale tutaj też bazę kosmitów, trzeba kosmitów na swoją stronę. <laughs> Już rozbiło, a i pięknie. Musimy jak najszybciej przejąć.
Warning, a massive enemy space fleet has been detected. It will approach in 5 minutes.
Tak.
Get your defenses ready, Commander.
Za 5 minut. Nie ma problemu. Flota będzie wroga zajęta, tylko musimy się tu utrzymać.
Oni mają niuka.
Oni mają nuka, tak, tak.
I lotnisko.
Widzę, do 446 będą, ale w takim razie my się spróbujemy tu przedostać. Żeby może tutaj trochę poczyścić. Tu pięknie czyścimy, pięknie trzymać. I mają te drony. Te drony są mega wkurzające. No ale uwaga, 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 leć, odleć, odleć, dobra, jest coś. Mamy tank, mamy tank, jest super tank, zabieraj tego tanka. Super, zjeżdżamy stąd. <laughs> Sparki, Sparki, rządź tutaj Sparki.
Sparki też.
Sparki, tank elegancko, a my tutaj, słuchajcie, no dalej produkcja.
I tam zombiaki też mają drugiego.
O, tutaj nam przejęli, ale to nic, Arta się tym zajmie.
A co będzie za 4 minuty?
O, a to będzie wielka, wielka inwazja wroga na nas, więc tu trzeba faktycznie go mocno pocisnąć. Widzicie, tu jakąś flotę mają, próbujemy się tam dostać też, ale to z tym na spokojnie. Tutaj produkcja cały czas rozwija. Czy mogę upgrade'y? Mogą, lecą upgrade'y w takim razie tutaj i podjeżdżamy tutaj, bo Sparki sam sobie tu nie poradzi. Trzeba ich tu trzymać tutaj. Sparki trochę się przegrupuj w to miejsce. Tu trzeba się dostać, bo tu jest punkt naprawy. Więc im szybciej, tym lepiej.
No i drugi Sparki tam.
Więc jak najbardziej, O, i teraz możemy wbijać tutaj. Możemy tu się przedostać, bo zombiaczki się wycofały, a my pilnujemy tego i okolicy. Tu do nas tak szybko nie przylecą, bo mamy ładną obronę. Zdecydowanie arta jeszcze tutaj się wbije. I w ogóle. <laughs> Kolego, out, dziękujemy. Zniszczony będzie za chwilę, więc to trochę tu przegrupujemy. I tu mamy przejętą lokację. No i zacnie, o to chodzi.
I mamy drugiego Sparkita.
Drugi Spark jest, super. Rewelacyjnie, więc tutaj produkcję mamy w pełną gębą. Tylko trzeba nam naszych piechoty trochę, a nie mamy piechoty, co ciekawe. Więc tutaj trzeba by ponaprawiać te pojazdy, tutaj te pojazdy przegrupować, tutaj trzeba będzie jakoś poprzestawiać, wsparcie ogarnąć, no i powoli, powoli, słuchajcie, ogarniamy. O, mamy kolejnego naprawiającego się, super. Więc teraz tutaj trzeba popilnować, czyli trzeba przejąć te punkty kluczowe dla nas. Więc wydaje mi się, że tutaj, kolego, chodź, podjedź tu i się rozstaw tutaj. O, super, mamy teraz upgrade i jeszcze tutaj będzie wyżej, bardzo dobrze pilnować.
Flag fortified.
Tutaj trzeba zdecydowanie wsparcie. No i bardzo mnie boli, że tutaj próbują nam podjeżdżać. Więc troszkę podjedźmy. Tutaj załatwmy cwaniaków, którzy próbują. Tutaj kolejne pojazdy. O, tutaj trzeba mapę. Tu są zabawki. Przejmujemy to. Jak jest. I widzimy minimapę. Dobrze.
Dobrze jest.
Mała minimapa, ale mimo wszystko sprawna.
Fort upgrade.
Zjedziemy teraz te rejony.
Factory
Jakieś upgrade'y mogę?
upgrade started. Production pause.
Jest upgrade. I tak samo tu upgrade'y polecą.
Upgrade started. Production pause.
Super. Teraz tutaj także, tak samo. Produkcja pauza na tutaj, ale mimo wszystko jest upgrade.
Upgrade started.
No tu ładnie smażymy ich mimo wszystko.
Select tactical reinforcements, Commander.
Podoba mi się to. O, tutaj nas trzymają ciągle, bardzo mi się to nie podoba. Sparki tank się przyda.
Interplanetary options for Sparky confirmed.
Wydaje mi się, że pora się typem zająć.
Expect arrival in a few minutes.
Więc trzeba tutaj to...
I
Za 2 minuty nas przyjadą. Mhm.
zauważyłam, że jak jest mała lokacja, to jest mała też mapa.
Tak. Tak.
Flag defended.
Tak.
Więc to normalnie była większa.
Expect enemy Hellrain missile launch in 1 minute.
No dobra, no to dobra uwaga, więc faktycznie.
Regain control of the nuclear silo now.
Uwaga, uwaga, o, patrz, jakiś koleś tam samochodem lata. <laughs> To jest ciekawe. No ale widzicie, inwazja, no musimy utrzymać ich.
No, bardzo.
No niestety. No słuchajcie, zaraz tutaj nas będą chcieli lecieć. Trzeba się pilnować tych lokacji. Mamy tutaj już miejsce.
Mają duży czołg.
Okej, tutaj mają duży czołg. Gdzie mają duży czołg? A tutaj, uuu, faktycznie.
Przy zamku.
Kolego, szybko tutaj, tu jesteś potrzebny.
Warning, the enemy's Hellrain missile launch is 30 seconds away.
Szybko, do nas tutaj. Tutaj trzymamy, ale ostrzeliwują nas tu potężnie.
Regain control of the nuclear silo at all costs to prevent
Zombiaki!
Zombiaki?
enemy activated.
Ojej, najgorzej. O najgorzej, po co zombiaki tutaj? Dawać wsparcie tutaj, szybko. O nie widzę, to sobie radzi. Wbrew pozorom, tutaj muszę odzyskać obiekt. Trzeba to załatwić szybko i sprawnie. Lecimy tam, tu się pilnujemy, no ale słuchajcie, minuta została niecała. Więc tutaj przychodź do nas. No nie jest łatwo. O, jak nas tutaj tłuką. Tutaj nam próbują wsparcie odebrać te punkty.
Commando repairs at rally point.
Więc tutaj trzeba by artę postawić, wydaje mi się. Sensownie by było.
Construction
Dawaj minigana.
Przejęliśmy, lądujemy. Minigana, gdzie mam minigana?
Przy zamku.
Gdzie przy zamku? Już nam zerwali to?
Przy zamku jest minigun stoi.
Czekajcie, czekajcie. Przy zamku minigun? Gdzie minigun?
Przed nami, przed zamkiem.
Gdzie? To?
Tak, to.
To jest wieżyczka rakietowa.
A.
Zupełnie coś innego. Okej, dawaj, rozstaw się.
Capture and hold the alien beacon to
To się pomyliłam.
Przejmujemy, przejmujemy.
receive support from our friendly alien allies.
Szybko tutaj. O, jakaś rakieta! Jak mnie tu walnęło! Oj, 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 oj.
Nie udało nam się.
Upiekło nam się. Chodź tutaj, chodź szybko tutaj do nas. Tutaj, do tego. No i właśnie, zaczyna się.
A massive enemy space fleet is approaching. Brace for impact.
Lecą. Lecą na nas.
Ale co leci?
Kosmiczna flota wroga. Uciekaj, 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 uciekaj. Dolecisz, doleć, zdążył. No chodź. Chodź, przełaź. Tu, bierz się zaczął. Dobrze.
Pokaż, gdzie to?
Mamy to. No właśnie lecą. Będziesz tutaj niebieskie kropki. Widzisz na minimapce? Lecą do nas.
No nie.
Flota, patrz jaka flota. Uuu. Będzie ciekawie, będzie się działo. Musimy się chronić potężnie. Jeszcze musimy się przygotować na tą obronę potężnie. Ale sądzę, że damy radę. Mimo wszystko, wierzę w nasze możliwości. Tutaj mamy ogarnięte. Tu zombieczki natomiast nas trochę dokuczają. Wróg flotą uderza na środkiem, ale słuchajcie, trzymamy się bokami. Więc bokami się trzymamy. Tutaj się przegrupujemy. Jakieś bonusy technologiczne.
Bonus tech level research.
Lecą na zamek.
To oczywiście, że lecą na zamek. Ale patrzcie, jak ich tu czyścimy. Patrz! Jak ostrzał. Tutaj nie przejdą. You shall not pass. Dawać. Ja likwidować. Oj, oj, oj. Pasywnie agresywnie się zrobiło. Trzeba przegrupować. O, proszę. Czyścimy, czyścimy.
Hold on, Commander. Alien rescue forces are incoming to save us.
O, co? Jakieś kosmiczne siły będą nas ratować? Co? Mam nadzieję, że przyjdą jak najszybciej. Choć i tak dajemy czadu. Patrz, jak ich czyścimy. Dobrze, tylko gdzie...
Jakieś wielkie robale.
O, leci, leci flota wsparcia. Patrzcie, to jest starcie. No. <laughs>
Jest ciekawie.
Oj tak, wielkie robale, które będą też rozwalone. Ładnie wyczyścimy. No i słuchajcie, trzymać. I jeszcze jakby się...
Leć balon.
Jeszcze Great... O, Mothership przyleciał z pomocą. No.
Żółty.
No, elegancko. Przejmuj, przejąć to, przejąć, dobra, zatopione.
Nie ma.
I wsparcie mamy, widzicie, wylądowało wsparcie. Super, elegancko. No i słuchajcie, teraz możemy uderzyć na nich tutaj, bo
Źli mają kosmitów.
źli mają kosmitów gdzie? A, tutaj kosmitów, no to zaraz to ogarniemy.
Enemy fleet is defeated. Let's complete the mission and eliminate their fort.
Tak jest, likwidujemy fort. O, tu coś się naprawiało, więc ta struktura by się przydała. Patrzcie, że tutaj ładnie lecą i jeszcze tutaj troszkę ich uskubią, więc byłoby super. I już mamy kosmitów. A dobra, odbili się i lecą teraz na bazę wroga tutaj. No to trochę tam ich uskubią, ale patrzcie, oni mają generator tarcz. Więc też tam trzeba uważać. Zniszczyli im całą flotę. Dobra, to przynajmniej mamy jasność.
Rally point set.
Tutaj i w takim razie trzeba się tu ładnie rozstawić. Mamy wszystko. Troszkę tych wieżyczek naszych padło, ale to nic nie szkodzi, słuchajcie, bo my oczywiście upgrade'y wyżej.
Rally point set. Upgrade.
O, jakim cudem przejęliście? Znikać! Nasze to jest, sio! Już. <laughs> Szybko było.
Upgrade initiated.
Tak jest, a upgrade poleciał, upgrade poleciał, tutaj jest Sparki. Tutaj trzymamy, tu pilnujemy. Tu, o, tu to możemy przejąć nawet. Bym to się sobie skupił się na tym, żeby to ogarnąć. Bierz ten czołg, bierz ten czołg, bierz, bierz go, bierz go, bierz, bierz go! No, <laughs> cwaniaki.
Jak coś tam leci samochód.
No właśnie widzę, że jakieś typki dziwnie latają samochodami. O co chodzi, nie rozumiem.
Flag shielded. Vehicle mobile artillery is ready.
Tutaj próbują podlecieć, ale tutaj jeszcze postawimy sobie.
Wielki czołg.
Threat alert. Expect enemy Hellraid missile launch in just 1 minute.
Widzę, widzę, jakieś wystrzeliwuje dziwne działa.
Regain control of the nuclear silo to stop it.
Okej, rozstawiaj, rozstawiaj.
Flag defended.
Już mamy.
Dlaczego on bije?
Upgrade. Bić go. Bić go.
Rally point set.
Atak!
Klepać go tam. Dobra, tutaj poleci upgrade, tutaj też poleci upgrade.
Upgraded.
A mamy dużo piechoty tutaj, słuchajcie, pięknie. Ogarniać, ogarniać, wycofać troszkę. A wy tu piechotą zajmąć się tu. Dobrze, tutaj wskoczą upgrade'y. Tech level poziom drugi, super.
Warning, the enemy's Hellraid missile launch is 30 seconds away.
Tutaj. To musimy przejąć, ale ja bym przejął mimo wszystko to.
Regain control of the nuclear silo at all costs to prevent
Tak, tak, silo zaraz zajmiemy spokojnie, nie takie rzeczy się zajmowało.
flag fortified.
No i ładnie go rozwaliliśmy tutaj w tym miejscu, bardzo mi się podoba.
Rally point set.
Możemy przejść teraz tutaj, no i te punkty, słuchajcie, trzymamy. Przechodzimy, tutaj jazda. Jazda w to miejsce.
Trzy zombiaki.
Dawać, dawać, wsparcie.
Trzy zombiaki.
Gdzie zombiaki? Ale tu już mamy działkę, które działko będzie ich czyściło. Więc o to się nie musimy martwić. Mam paczuszkę, o, super.
Upgrade arrived.
Weźcie, otwórzcie. Otwórz proszę paczuszkę. Co w paczuszce będzie? No, otwierać! No, jest no, <laughs>
Bonus units unlocked.
no jak jest to, to lecimy w takim razie na to.
Mech jest mech.
Wiemy, że to ma sens.
Mech idzie.
Mamy szansę załatwić temat. Aha, nuka na nas puścili.
Enemy has unleashed a Hellraid missile.
Rozwalać to. Rozwalić to. Chłopaki, zwiewać stamtąd.
Idą na nasz zamek.
Idę w zamek. Pilnujemy na razie.
I mają kosmitów.
Wsparcie. Cofać się.
Mają kosmitów.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. A, dostałem mecha. Mech dostał. Mają wsparcie kosmitów. O, leci atomówka, ale atomówka tutaj nic nie zrobi. Dobra, no trzeba faktycznie tutaj zwiększyć naszą obronność, ale tutaj trzymamy się nawet.
Drag and drop, set the defense. Production break upgrade.
Nie jest tak źle. Przejdź go, przejedź go, przejedź go, przejedź go, przejedź go, przejedź go.
O, małe czołgi.
A, nie zdążyłem.
Przez ten mały czołg.
Faktycznie strasznie te małe czołgi robią zamieszanie.
Enemy reinforcements.
Co z tą produkcją? Tutaj trzymać. O, tu już mamy latające bestie. No i cacy.
Mamy
Imbryk jest, słuchajcie, jak jest imbryk, to już jest fajna zabawa.
Storm the gates!
Tutaj mogę zaczarować.
Rock and roll. There we go.
A tutaj upgrade poleci, jeszcze wyżej.
Done.
Imbryk.
We require more Vespene gas.
Smażymy. Smażymy. O, zestrzelili nam imbryk. Jak chcę, szybcy. Nieładnie. To a imbryk trzeba by upgrade'ować.
Popsuli nam herbatę.
Construction vehicle ready.
Popsuli nam herbatę.
O, dobra, tutaj przy herbatę, ale patrz, co tu się dzieje. Trzeba tutaj popracować nad tym, bo tu się mocno nam skomplikowała sprawa.
Ty, pokonali kosmitów.
Threat eliminated.
Okej, już zestrzelili, trzeba przejmować to.
Co się stało?
Idziemy tu.
Punch it! I'm too young to die.
Szybko tutaj wbijamy, bo trzeba tutaj faktycznie zrobić zamieszanie.
Hasta la vista, baby!
Ognia. Hasta la vista, baby, właśnie rozwalaj to.
Construction complete.
Dawaj, dawaj. Już, uciekaj.
We march to victory.
Nie daj się trafić. No i się dał trafić. No jak tak musi?
Warning, hostile air vessel detected.
Mają balon! O nie.
Oh no.
Their history.
Rage, o nie. Rage.
Ten rage
Rage idzie. Do
This is it.
zombie.
We march to victory.
tego akurat to jest słabe, że idzie Rage. Gigant Rage.
Ale nie idzie na...
Upgrading.
Ale on idzie... Możliwe, że idzie na niebieskich.
Rally point set.
Tak myślisz? Miejmy taką nadzieję, że idzie na niebieski, więc my się wycofamy do bazy.
Dragon drop.
To on idzie koło nas i to jest smutek.
Alien beacon activated.
It's showtime.
Jest
Jest, idzie.
Consider it done, sir.
plus, bo mamy znowu kosmitów
Moving out.
Tak, mówisz?
swoich.
Okej, tutaj trzeba ostrzał wprowadzić tego typa.
We require more minerals.
Tutaj sobie możemy polatać.
Kolejny.
Smaż go, smaż go! Imbrek, rozstawia się.
Time to go.
Nie zdążył się rozstawić, smutek. Ale przynajmniej zestrzeliliśmy chyba mu wszystko.
Wow.
Albo i nie.
Tak się zapalił, że
Tu się wyłączyła mapka, więc musimy tutaj wsparcie.
Rage Balloon.
Rage Balloon? Gdzie nie?
Nie, nie ma, ale jest.
Nie, zwykły Rage. Nie Rage Balloon.
That's right. The force is with me.
Tutaj jakieś upgrade'y, przydałoby się jakieś wsparcie.
Need energy drink.
Za dużo ich tutaj. Za słaba produkcja tutaj jest nasza. Gdzie są nasze produkcyjne pojazdy?
Właśnie.
No właśnie, a tutaj gdzieś pojechał. Tędy naokoło.
Do you even live?
Czemu tędy naokoło? Aha, on idzie tędy tutaj na tą bazę.
Defend now. Our fort is under attack.
Mamy szansę.
Alien beacon captured.
Okej, cofnij. Pilnuj.
Incoming! It's showtime.
No i znowu nam przejmą.
I teraz tutaj.
Make it quick.
A tam.
More brains!
Okay, przejedziemy tu.
It's too far!
Na razie musimy wrócić tutaj, odzyskać produktywność naszych jednostek.
Construction complete. Mobile artillery is ready. Rally point black hole detected.
Sound plan.
Dobra, tutaj przejąć tę bazę.
They talk, we shoot.
Tak jest, dawaj.
Ale niebieskich są
Tutaj
Precision!
kosmici.
mamy...
Niebieskich są
O, jakiś wir przyleciał, jakiś kosmiczny wir, trzeba uważać.
Enemy down.
Rally point set.
A tutaj co z tym produkcją? O, w końcu coś przyleciało. No, sparki dawać.
Parki tam.
Tutaj przyjechać proszę.
Consider done.
Mamy to.
Sparky tank deployed.
Super, teraz mogę zadziałać.
Let's end this.
No i to jest dziura, to jest kosmiczny wir, który naprawdę zrobi robotę.
Too young to die. Fire at will.
A ja teraz się tutaj rozstawię.
ChatGPT do this instead?
Warning, enemy Hellraid missile launch imminent.
O, mamy i punkcik bazy. Super, i teraz nie przelecą tędy.
Too old for this.
Przynajmniej taki jest zamysł.
Upgrading the system.
Taki jest zamysł, żeby ten nie przelecieli. I zapraszam tutaj.
Affirmative. On our way.
Więc teraz tu wsparcie, pilnujemy.
Upgrade
Parki
Upgrade.
Hedgehog ready.
idzie na kosmitów.
I mamy dalej tutaj. Tu musimy pilnować. Pilnujcie tutaj. Tutaj przejmujemy.
Power overwhelming.
Tak jest, tutaj musimy odzyskać tą strukturę.
Show me the money. Rock and roll.
No jest zawzięta walka. Myślałem, że po tym ataku kosmitów się wszystko wyrówna, ale jednak jak widzicie nie. Więc teraz ciśniemy na nich.
Less talking, more shooting. Keep pushing. Give me a break.
Dawaj, pchaj się na niego, pchaj się na niego, pięknie. I tak, rozstawiamy pięknie i tutaj pilnujemy.
Harvester here.
I już tutaj trzymamy. Ty się troszkę przegrupuj, może się napraw, ewentualnie jakby była taka możliwość, potrzeba albo cokolwiek zrobienia. Tutaj fajnie, możemy to trochę poprzestawić, ale chyba aż takiej potrzeby nie ma. No i dobrze, dobrze jest. Nawet rozstawię to w upgrade.
Target boys.
Tutaj fajnie by było, żeby wskoczyło jeszcze wyżej. Oj, tutaj mamy wzmocnione, dobrze. No zobaczymy, co z tego finalnie wyjdzie.
Już tam lata statkiem.
Repairs complete.
O właśnie, widzę, że nam zombiaczki próbują szarżować. Nie chcemy tego. Zombiaczki trzeba zlikwidować.
This ends here.
Okej, tutaj proszę przylecieć albo się naprawić.
Target acquired.
To coś próbuję gdzieś tu strzelać. A co z tymi upgrade'ami? Dawać nam te upgrade'y. Bardzo długo, bardzo długo każą nam to robić.
Let the killing begin.
Tutaj zlikwidowaliśmy, bardzo fajnie. Ty nie wlatuj do tego, tylko ty wejdź do tego.
Hostile
O, dawaj, dawaj, dawaj.
Strike with precision.
Super.
For the Alliance.
Czerwoni.
A już nam wieżyczkę zlikwidowali. Łobuzy. Nie wiadomo kiedy, nie wiadomo gdzie. Ale próbujemy, walczymy. O, już czołg przyjęty. Likwidować łobuzów.
Flawless victory.
Kosmici.
Okej, tutaj teraz rozstaw.
Kosmici.
Here's to enemies birds.
Tak jest. O, tutaj się rozstawimy.
Loud and clear.
Mamy to i tu już punkt kolejny zaczepny, zrobiony.
Niebiescy są kosmici.
Damy radę, spokojnie. Damy radę, tutaj tylko trzeba przejąć z powrotem.
I'm walking here.
Trochę nas blokuje, ale damy radę. Wierzę w nasze możliwości. Tutaj, o i widzicie, tutaj próbują, ale fajnie, że przynajmniej mury tutaj mamy oczyszczone. Dawaj, ciach, ciach.
Critical hit.
Oj, trochę tam czołgów rozwalili.
Need coffee, sir. Territory taken.
Dobra, tutaj trzymamy i teraz pasowałoby się tym typem zająć.
Finish him. We march to victory. Time to suit up.
Dobra, weźcie to działko muszę rozwalić.
You got it, boss.
Ewidentnie muszę to działko rozwalić.
That's an overkill. Show me the money.
Zmiażdżony typek. Dobra, dawaj go. Odjedź.
Chop, chop.
Weź go rozwal.
Bring me Thanos.
Aj, granatem nas rozwalił. Co z tą produkcją? Jakoś ta produkcja nam nie idzie.
Let's teach them a lesson. Give me a break.
Dajcie tutaj, podlećcie tutaj tym działkiem.
They won't know what hit them.
Tu jakiś poziom wyżej, nie mogę tieru jeszcze wbić.
The radar enables access to the mini-map
O, mamy imbryka.
Ale teraz mamy.
and provides
Oj, będą już latające.
Imbryk.
Let's dance.
Przejęliśmy tą miejscówkę, więc super.
Call me an Uber.
Tu trzymamy. A niby jak podleci z tej strony i zrobi ich tutaj na szaro.
Fine, I'll do it myself.
Tak jest, działaj.
Our destiny awaits.
Ciach. Smażyć, smażyć imbryki. Imbryk, działasz.
Hold the line, soldiers!
No coś tam, ale za mało. Rozwali nas tutaj, ale jest nadal za mało, jak widzicie. Mocno cisną. Nie powiem, wróg mocno ciśnie, ale nie odpuszczamy.
Enemy down.
Warning, rage balloon identified in the area.
Rage Balloon znowu. Ojej, znowu wylądował Rage Balloon, ale damy radę. Wierzę w nasze możliwości.
Capture and hold the alien beacon.
O, słuchajcie, możemy tutaj.
Troop support from our friendly alien allies.
A, tu jeszcze giga zombie tu jeszcze atakują. Uuu, to my tam nie podchodzimy.
Get ready, boy.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Nie tym razem, nie, nie, nie. To my lecimy tu. Patrzcie, ile zombiaków wyłazi. <laughs> Jaka armia zombie! <laughs> Co wylądują? Patrzcie, oni się patrzcie, bo oni się... Z każdego jednego wychodzi jeszcze więcej. No, to będzie interesujące. Więc na razie tego nie ruszamy.
Harvester here.
Tutaj sobie blokujemy tylko.
Flag defended.
Tu utrzymujemy, trzymamy miejsce. Patrzcie, kogo mamy!
You got it, boss.
Minigana!
Minigana, minigun jedzie. Zobaczymy, jak minigun działa, bo jeszcze nie testowaliśmy tego.
To the front line.
To jest nowa zabawka u nas. To jest zdecydowanie.
Racja. Rage Balloon.
Ale widzę właśnie, Rage Balloon nam tutaj dokucza.
A ty wybuchaj, Rage Balloon. Nie zapraszaliśmy cię.
Ok, tutaj upgrade'ujemy, tutaj w armię przesuwamy.
Upgrade.
Tutaj przejmuj.
Eliminated.
Ok, tutaj się wróg pilnuje. Kurczę, nas tutaj.
We need more gold.
Weź no się typem zajmij tutaj. Cisnąć go.
Unleash hell.
Bo nam robi straszne zamieszanie. Okej, dostał. Obrona. Cofuj się. Aj, dobra. Dostał, dostał, rozwalił nam. No niestety czołg nam rozwalił. A minigun, no dawaj minigun, dawaj, dobrze. Poszło z piórka.
Construction complete.
Super, teraz przycisnąć tych. Dobrze, tu produkcja, kolejny minigun w akcji.
Uber.
Z minigun się bierze zaraz za to. Dobrze, a my tu bierzemy, już będziemy mieć mechy, słuchajcie.
Production alien beacon alien support suit.
Mech jest mech.
Tak jest, mech jest mech.
Wow.
Tu podjedziemy, tu się wzmocnimy w tym miejscu.
Rozwalił nam minigana. Jest
Ale patrzcie, że minigun ma jakieś tutaj energetyki, co to tu ma?
Why me again?
Nie wiem.
czołg był.
Flag defended.
Gdzie był czołg?
No był, ale już.
Był, ale się zmył. Patrzcie, wybuch!
Thanos, open fire.
Wybuch ten typek, więc trzeba poprzejmować.
Say hello to my little friend.
Mamy przejęte i rozwalamy tego typa.
Fight as one.
Minigun, no jak minigun wierzy, to wierzy.
Their mind is weak.
No i mamy w końcu nuka. Nuke jest nasz. I już mamy to, więc bazę wroga odcięliśmy od nuków.
Supply crate arrived.
Their mind is weak.
Tak jest, tutaj trzymamy. I teraz mamy tylko ten element jeszcze rozwalić.
Enemy has captured our
Więc jest dobrze. No tu jest prezencik, super, lecimy na prezencik.
O, mamy prezencik.
Ammo's low, spirits high.
Prezencik.
Proszę. O, jaka armia tutaj czeka.
I go down
Dwa imbryki.
Teraz zauważyłem. Dwa imbryki, więc imbryki lecą tu.
rally point set.
Tutaj tego nie mogę
Let's
Radar enables
upgrade'ować? Nie mogę.
end this.
access to the mini-map and provides
Gdzie tam, kolego, idziesz?
O, jest prezencik.
No widzę, że prezencik, tylko zobaczymy, co to jest.
warning, black hole supply crate destroyed.
Jest kolejny meszek.
Bonus units unlocked.
No, super.
Mech
Mech jest mech.
I teraz smażymy to. Smażymy ich tutaj.
Here.
Okej, dawaj, dawaj.
No prisoners.
O, kolega, nie wchodź w dziurę. No niestety. Nie udało się uniknąć. Dobra, możemy teraz tu wjechać.
In the face of defeat, I choose defiance.
No prawie wciągnęło mecha.
No nie, nie, nie mecha, tylko... A nie, tego, bo to jest piechota, dlatego. Okej, wycofa się.
Mission accepted.
On ma dziwne wsparcie, typek. Nie podoba mi się to.
We require more minerals.
Przygotowaj się. Ty się idziesz naprawić. A tu znowu zomblacki wlazły. Zomblacki nam wlazły. Ty się naprawiaj. A tu pilnujemy. No dobra. Ci tutaj nam próbują zrobić przeszkodę.
A sound plan.
Nie szkodzi.
Too heavy.
Tutaj sobie upgrade'ujemy.
Let's do some damage.
O, kolego, przejmij to.
One shot, one thrill. Fierce turtle, enemies burn.
A my próbujemy z tej strony podjechać. A ty tak wyszłeś za...
Get ready, boy.
O, na krawędzi jest.
No stopping us now.
Dziwne.
Let's roll out.
Tu wchodzimy.
It's showtime.
Dawaj ich. Dawaj, miażdżyć.
Rest in pieces.
Miażdżyć ich. Przejmować wszystko, co się da. I koniec zabawy. Już, baza należy do nas.
Get to the chopper.
Mamy to.
Fire at will.
Mamy to.
Commencing operations.
Więc jeszcze tylko pociśnijcie.
Assemble.
Ty kolega sobie jeszcze coś próbuje, jakieś roszczenia ma wobec nas.
Game over, man.
Minimapa? Właśnie, teraz minimapa widzimy. No jak widzicie, jest ładnie. Jestem zadowolony.
Ktoś powiedział game over.
Fine, I'll do it myself.
Tak?
Game.
Commencing operations.
Ty myślisz?
Construction complete.
Tak, ja słyszałam w słuchawkach.
Okej. Okej, dobra. I też mamy produkcję tych. No to trzeba minimapę tylko odzyskać. Bo nam zombiacki zabrały. Znowu zombacki.
Fine, I'll do it myself.
Zombacki weszły. O, kolega znowu leci z tym. Ciekawe.
Warning, enemy reinforcement shuttle incoming.
Dobra. Tak, tak.
No bo on chce zaatakować na...
Kosmiczne wsparcie próbuję.
Moving to the objective.
Tu musimy naprawić się, więc tutaj trzeba by ściągnąć wsparcie.
Idziemy na nich.
Mamy to.
Idziemy na nich.
I trzeba odbudować mecha. O tej, no to tutaj.
Tam już mamy dwa mechy, czyli ten i tam.
Their mind is weak.
Tutaj mamy i teraz tu przejmujemy.
Cover me.
Jakieś wsparcie kosmiczne próbujemy. A to łobuzy. A, nie zdążyłem.
Rock and roll.
Dobra, tu się rozstawiamy.
Something need doing? Incoming! Something need doing?
No, rozstawiasz. Czemu się nie rozstawiasz?
They talk, we shoot. On my way, sir.
Dziwne. Bardzo dziwne.
A nawet dobrze, że lata.
Okej, przynajmniej mamy to wsparcie.
Rest in peace.
No ale dlaczego tutaj? Fajnie, że lata, tylko dlaczego to nie przyjmowało? Dobra, co z tym naprawieniem? Nie mam nikogo do naprawy. To źle. To bardzo źle. Będziemy musieli to podkręcić. Tutaj mamy tą jednostkę, a tutaj mamy taką. No to zrobimy na latającą. Dobrze. Większą produkcję mechów zawsze.
Let's nuke them all.
Mile widziane. No tutaj jakie wsparcie. No gdzie oni chcą tędy przelecieć?
Forward.
Ja was oduczę dziadostwa. Dobra. Tutaj do bazy próbujemy nam się dobierać. Trzeba będzie tutaj wysłać wsparcie. A tutaj podlecieć. Dobrze. Przejmujemy tu. Dobrze, więc tak naprawdę jak już tu ich podcinamy, to jesteśmy w dobrym miejscu.
Gladly. That escalated quickly.
O, jadą. Jadą do nas.
To arms!
Zapraszam, zapraszam, zapraszam.
High speed, low drag.
Chcecie się zmierzyć, nie ma problemu. A, przyjęli. O, złobuzy.
We march to victory.
Nie pozwalać im poprzejmować.
Blast it!
Minigun rozwala. Minigun czyści. Tu musimy jakieś naprawianie montować.
Rest in peace.
Alien troops primed for deployment.
Mamy kosmitów i minigana.
No, kosmitów.
Znaczy nie minigana.
Too close to enemy fort.
A. I tutaj walniemy, żeby sobie popracowało. I słuchajcie, zrobimy.
Sparky tank deployed.
Więc chyba jesteśmy gotowi nawet do inwazji. Jak kosmici przylecą, to wchodzimy do nich w bazę.
No stopping us now.
O tak.
Zwłaszcza, że znowu zombie wylazły.
O nie.
Trzeba się tym zająć.
All guns blazing.
Słuchajcie, idziemy.
Affirmative, moving out.
Idziemy na tą stronę. Tu się szykujemy na tą.
Need coffee, sir.
Wszystkie technika. Słuchajcie, no patrz, teraz jak wejdzie, to już wchodzimy.
Jupi!
Jak się uda, to zlikwidujemy typów. Okej, robimy zamieszanie. Wchodzimy z tej, wchodzimy z tej.
We require more minerals.
Wchodzimy. Koniec zabawy.
I go down swinging.
Likwidujemy.
Mech jest mech. Podwójne mechy.
Dawać. Ognia.
Potrójne mechy.
Ognia. Kosmiczne wsparcie. Koniec zabawy już. Już, dawać siły wszystkie.
Lećcie.
Mamy to. Mamy to. Mamy to zrobione. Już raczej takie siły nie są w stanie odeprzeć.
Tada!
Jest piękne zwycięstwo. Kosmicznie zwycięstwo, tak?
I nie używaliśmy w ogóle nuka.
Właśnie, to jest właśnie bardzo istotne, że nie używaliśmy żadnego nuka, ale finalnie ich twierdza ładnie tak da ten efekt zwycięstwa.
That was epic. Yeehaw! Yeehaw!
Tak jest.
Mission accomplished.
Tak jest.
Game over.
Znaczy dla niego game over, dla nas victory. Patrzcie. Ja, miniguny mają tą moc. To jest ta moc. No i piękne trzy gwiazdki oczywiście standardowa. Więc mamy, słuchajcie, to najważniejsze, że pierwsza mapa zrobiona. Dark Moon będzie na pewno już w kolejnym epizodzie, a Tech Tree mam 4 gwiazdki. I tym razem Lucy tutaj nam decyduje, choć w sumie nie bardzo jest na czym decydować, bo tylko możesz MML-a tutaj w tym kierunku, bo chyba że trzymamy na piątą gwiazdkę.
Commander, let's upgrade our tech.
Ale według mnie tutaj MML możemy jak najbardziej odblokowywać.
To MML.
Technology upgraded.
Więc mamy, słuchajcie, no i ostatnie już zabawki, jak widzicie, już są na granicy tak naprawdę.
Możemy teraz tylko produkować imbryczki.
Produkować imprezki, więc Dark Moon na pewno się pojawi, Dark Moon na pewno będzie ogrywane i już to w kolejnym epizodzie.
Walka na księżycu?
Natomiast słuchajcie, jeżeli wam się spodobało to dzisiejsze spotkanie z Nuke Them All, to pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu.
Lucy i Robo.
Na razie, hej!